Dzień dobry, nazywam się Michał Piątek i prowadzę pasiekę Pogodny Piątek w miejscowości Sierzchowy. Dzisiaj chciałem porozmawiać na temat zezwolenia na sprzedaż bezpośrednią miodu i produktów pochodzenia pszczelego. Nadarza się dobra okazja, bo po dość upalnym październiku <laughs> mamy mglisty i deszczowy listopad, więc jest okazja, żeby się przenieść pod dach z pracami. A tutaj widzicie Państwo moją pracownię pasieczną, czyli to miejsce, gdzie wykonuję najwięcej prac związanych właśnie z prowadzeniem pasieki, a nie wykonywanych przy pszczołach bezpośrednio. Jest to odrębny budynek, no i został on przygotowany do kontroli weterynaryjnej, która stwierdziła, że jest on przystosowany do tego, żeby pozyskiwać miód, przetwarzać go następnie, czyli też rozlewać i, i w ogóle pakować te wszystkie produkty i też prowadzić tutaj między innymi sprzedaż. Zaproszę teraz Państwa do środka, żebyście mogli obejrzeć sposób, w jaki ten budynek został przygotowany do odbioru i dlaczego spełnia wymogi weterynaryjne. Znajdujemy się obecnie w mojej pracowni pasiecznej, już w środku. Chciałem teraz popowiadać troszkę o tym, co trzeba zrobić, żeby przejść ten odbiór, tę kontrolę weterynaryjną. Przede wszystkim pomieszczenie takie musi zostać wyposażone w ścieralną posadzkę. W moim wypadku jest to gres. Ma on kolor rzepakowo-faceliowy, ale tak naprawdę jest to przypadek. Po prostu taki, takie dwie końcówki kolekcji udało mi się dostać w sklepie i zapłaciłem za to jakieś małe pieniądze. Wydaje mi się, że to było około piętnastu złotych za, za metr kwadratowy. Kolejny temat, na który trzeba zwrócić uwagę, są to ścieralne ściany. W moim wypadku nie są one obłożone płytkami, natomiast są wymalowane taką specjalną farbą, która łatwo się daje zmywać. No i ja jeszcze dodatkowo od siebie dorzuciłem taki też łatwo zmywalny sufit, ale to nie jest wymóg. Istotne są te drzwi. Te drzwi muszą być zabezpieczone przed wtargnięciem owadów i gryzoni, więc no w moim wypadku są one zrobione ze stali, która jest ocieplona styropianem. Te drzwi po drugiej stronie są brązowe, więc kiedy operuję na nie światło, to słońce, tak, to one się bardzo nagrzewały i tutaj, żeby nie oddawały tego światła, no to zostały wycieplone właśnie tym styropianem. Ten otwór, ten otwór drzwiowy był bardzo nietypowy, więc ja poprosiłem swojego teścia o to, żeby po prostu wykonał mi takie drzwi we własnym zakresie. Ja tylko kupiłem materiał, on mi później je wstawił i, i na pewno one są bardzo solidne, zamykane na klucz, więc no to też ma jakieś tam dodatkowe znaczenie. No i okno. Okno, które gwarantuje wentylację. Jest to okno uchylne. Tam jest też taka siateczka, która uniemożliwia pszczołom lub jakimś innym owadom dostęp do, do tego właśnie miejsca podczas takich prac jak na przykład miodobranie, czy, czy jakieś jeszcze inne prace, które je tutaj wabią. I jeszcze jeden temat, o którym chciałem powiedzieć, to są zamykane szafki.
W moim wypadku ja dostałem taką szafkę, kiedy likwidowała się przychodnia. Kiedyś ona służyła do przechowywania leków ludzkich. W tej chwili trzymam tutaj odzież, środki czystości, jakieś leki dla pszczół, takie jak kwas octowy, paski czy apiwarol. No i jeszcze mam tutaj dużo innych szafek, które po prostu pomagają mi magazynować wszystko to, czego nie potrzebuję w zimie albo czego akurat w danym momencie nie potrzebuję w ulu w sezonie. Jednak sprawą chyba najdroższą w całym tym interesie jest wyposażenie takiej, takiej, takiej pracowni. Te dwie rzeczy, które tutaj Państwo widzicie, czyli miodarka i stół, muszą być wykonane ze stali nierdzewnej. W moim wypadku akurat jest to miodarka na dwadzieścia ramek, miodarka elektryczna, taka nieduża. Ona się w zupełności tutaj wystarcza mi na potrzeby takiej niewielkiej właśnie pasieki, jaką prowadzę. Mam tam dosłownie trzydzieści parę uli. Tutaj, tutaj stół do odsklepiania, jest to stół uniwersalny, bo można pracować tutaj na ramkach Dadanta, ale też jest przystosowany do szerokości wielkopolskiej, czyli także ramki wielkopolskie i no też ostrowskiej, tak? Do tego jeszcze dorzuciłem zlew ze, ze stali nierdzewnej, ale to również nie był wymóg, to jest, to jest coś ode mnie, chciałem, żeby to wszystko było już właśnie w tym standardzie. A nad nim widzicie Państwo termę, jest potrzebna ciepła woda, to też jest oceniane. Ta terma grzeje, ten, grzeje do sześćdziesięciu stopni wodę, natomiast to też nie jest, nie jest to potrzebne, żeby to był aż tak potężny ten podgrzewacz, on może grzać do czterdziestu dwóch stopni, taki jest wymóg w rozporządzeniu. Oprócz tego, że w oknie znajduje się ta siatka i można wentylować właśnie nim, to tutaj jeszcze mam takie dwa panele w tej podsufitce, które są perforowane i za pomocą tych właśnie małych otworów też odbywa się wentylacja. Tutaj w sposób grawitacyjny. Ocieplenie, które jest tutaj założone pod tą podsufitką, czyli, czyli pięć centymetrów wełny, ono tutaj nie dosięga do samego końca, po to, żeby tędy mógł odbywać się swobodny przepływ gazu. Tak, i to w zasadzie chyba tyle. Kuchnia to jest taki mój pomysł. Czasami, kiedy muszę podgrzać wodę, tam staram się już nie pracować na cukrze, raczej na inwercie, ale czasami, kiedy trzeba zrobić parę kilo cukru, no to ona się zawsze przydaje. A te słupki tutaj, one też nie są bez powodu. W tych tutaj dwóch korpusach mam pełne ramki dadanowskie. W tych tutaj mam jedna druga dadant. One tutaj stoją i odparowuję w nich właśnie kwas octowy, o którym wspominałem. Powód tego jest taki, że te ramki zostały porażone przez barciaka, więc już nie trafiły do ula na zimę, tylko, tylko po prostu są tutaj i I ten zabieg jest wykonywany, on będzie trwał do stycznia. Jest bardzo skuteczny, ten barciak tutaj chyba nie ma szans. Natomiast właśnie w styczniu trzeba te ramki będzie już zacząć wietrzyć, po to, żeby usunąć ten nieprzyjemny zapach, który pochodzi właśnie z tego kwasu octowego. Wtedy myślę, że po trzech miesiącach, w końcu kwietnia, w, może w początku maja, będzie można podać te ramki z powrotem do, do ula dla pszczół i nie będą one niemiłe dla, dla owadów. Tak, one będą je spokojnie zagospodarowywać. Proszę Państwa, taka kontrola, to trzeba się na to wcześniej umówić. Ona kosztuje siedemnaście złotych, czyli tyle co nic. Najdroższy etap to jest właśnie przygotowanie. I w tych przygotowaniach bardzo pomagał mi właśnie powiatowy lekarz weterynarii. Z tego względu wiedziałem dokładnie, co mam zrobić, jak. On mi to wszystko mówił, więc kiedy już tutaj na tą kontrolę przyjechał, to ona trwała dwadzieścia minut i to właściwie była taka formalność. Wszystkie te wymogi, o które on, no, które on musi sprawdzić, no to tutaj są zachowane i nie miałem w związku z tym jakichś tam właściwie jakichkolwiek problemów. A samo zezwolenie, sam dokument czekał na mnie drugiego dnia. W tej chwili już zupełnie legalnie mogę sprzedawać miód, mogę sprzedawać pyłek i propolis. To robię w, w kilku miejscach, między innymi u siebie w pracy, tutaj właśnie w tym budynku też. Tutaj mam parę słoików miodu zawsze pod ręką, po to, że jak przyjdą klienci, no to, to żeby po prostu tutaj na miejscu już to było, tak? Czasami jak tutaj zachodzą, to też panuje taki dość ciekawy zapach z tego wosku tam lub z propolisu, który tutaj jest. To wszystko się bardzo przyjemnie łączy i, i to jest na pewno też jakaś wizytówka naszej pasieki, taka pracownia, więc wszystkich zachęcam bardzo gorąco do tego, aby, aby właśnie zainwestować trochę pieniędzy i trochę czasu i takie pomieszczenie sobie wygospodarować. Myślę, że to też bardzo ułatwia pracę. Tutaj się świetnie pracuje, bardzo szybko, bardzo wygodnie. Ja w tej chwili do miodobrania już nie potrzebuję um, żadnej pomocy. Kiedyś robiliśmy to całą rodziną, w tej chwili, no tak jak mówię, w mojej pasiece, fakt, że to jest mała pasieka, ale, ale daję radę sobie tutaj zupełnie sam, tak? Jedno popołudnie i jestem w stanie wygospodarować dosłownie parę godzin, tak? Żeby, żeby tam te, te kilkanaście, kilkadziesiąt korpusów miodu odwirować. A miód magazynuję póki co jeszcze w podstojnikach polipropylenowych. One muszą być atestowane, to też jest, to też jest sprawdzane. Natomiast do przyszłego sezonu mam nadzieję już z kolejnego programu refundacyjnego zakupić taki porządny odstojnik, który będzie docelowym odstojnikiem. Dużo większy, myślę, nie wiem, dwieście litrów i już też ze stali nierdzewnej. Ale zobaczymy. Zobaczymy. To dopiero na przyszły rok. Póki co to wygląda w ten sposób. Dosłownie trochę tych, tych wymogów do spełnienia, nie za dużo, więc proszę się nie, nie bać. W razie jakichś pytań też no, proszę pisać do mnie, ja postaram się odpowiadać na bieżąco. Znajdziecie mój adres e-mailowy i telefon na mojej stronie internetowej. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę wytrwałości i owocnych zbiorów miodu w przyszłym roku.